Siemano ekipa! Dzisiaj mamy do przetestowania kolejną wyrzutnię od Piromaxa. E, jeśli się nie mylę, jest to również nowość. Wyrzutnia Jet-X. Tak mi się kojarzy z tym takim, wiecie, programem, jak dzieciaki, dzieciakiem byliśmy, dzieciakami byliśmy. Jetix. E, to był w sumie, wcześniej był Fox Kids, więc część pewnie widowni, która jest mniej więcej w podobnym wieku do mnie, będzie pamiętać. Eee, to tak tyle ze skojarzeń. A, <laughs> a jeśli chodzi o wyrzutnię, no to co, mamy kod produktu P X B dwadzieścia jeden czterdzieści dwa, prawie dwadzieścia jeden trzydzieści siedem, no ale jednak nie. Mamy tak, szesnaście strzałów, czterdzieści pięć metrów wysokości, jeśli chodzi o wystrzał, dwadzieścia pięć milimetrów. No i co, partia oczywiście dwa tysiące dwadzieścia cztery, e, kategoria F dwa, Neku jest sto osiemdziesiąt dwa przecinek cztery grama, więc no zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie strzelać. Jeśli chodzi o cenę, no to pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych około. E, oczywiście kody rabatowe wchodzą, więc zapraszam. No i co, bez zbędnego zapierdzielania, nie, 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 bez zbędnego pierdzielenia lecimy na testy. E, to jest generalnie wyrzuteńka, tak wydaje mi się, że cracklingowa, więc ja dosyć crackling lubię. Także co, zapraszam do oglądania. Siemano! Wyrzutnia Jet-X. E, co mogę wam powiedzieć? Generalnie wyrzutnia spoko, cracklingowa, ja bardzo lubię cracklingowa. E, dwadzieścia pięć milimetrów, no powiedzmy, że waliło jak dwadzieścia pięć milimetrów. E, fajnie, dosyć, dosyć obszerne, e, dosyć obszerne te efekty, więc spoko. Crackling zawsze spoko. E, co mogę powiedzieć? Mm, czy złapało za mnie, czy złapało tak bardzo mnie za serce? Nie. Czy była zła? Nie. Czy była dobra? Dosyć dobra była, więc ja bym oceniał tak na siedem i pół powiedzmy, no. Na siedem i pół. Bardzo fajnie, bo miała również lont rezerwowy, czego nie zauważyłem wcześniej. To jest też oczywiście plusik.
No i e, finał czterostrzałowy to też jest plusik, bo w małych kosteczkach jak jest finał, to też jest taka e, dodatkowa zaleta. Więc co, e, ja mam nadzieję, że Wam się podobało e, i co, widzimy się na następnych odcinkach. Siemano!